Wywiad z udziałowcem chorzowskiego ruchu, panem Zdzisławem Bikiem. Rozmawiamy akurat w trakcie meczu ruchu z Rekordem Bielsko-Biała przy prowadzeniu niebieskich 2-0. Ruch zmierza śmiało, krok po kroku w kierunku bram z napisem Druga Liga. Panie Zdzisławie, niech pan tak pokrótce opowie, jak zaczęła się pana przygoda z chorzowskim ruchem.
No, witam przede wszystkim wszystkich słuchających. Natomiast, żeby tu opowiedzieć tą historię, to niestety by brakło tej połówki tego meczu. Natomiast może zawsze wyznawałem taką zasadę, że nie oglądajmy się za siebie, a patrzmy, co jest przed nami. Także najważniejsze to, że no, zmierzamy w kierunku tej drugiej ligi, ale niemniej jednak droga jeszcze jest daleka. No, przed nami jeszcze 9 spotkań. No, trzeba wygrać większość z nich. Także jeszcze dużo, dużo pracy do tego, aby właśnie osiągnąć ten cel drugiej ligi. Ale jestem pełen optymizmu, że teraz już czeka nas tylko droga w górę, żadne w dół.
Perspektywa awansu do drugiej ligi to również wyzwania stawiane przez piłkarską centralę, tudzież inne. Bo pamiętamy czasy, kiedy PZPN karał za byle co chorzowski klub, kiedy to nie było wylewki na stadionie. Pamiętamy te czasy, że klub też był niewypłacalny w stosunku do zawodników. Dzisiaj chyba takiego czegoś nie ma.
To już jest za nami, to już jest historia, także mam nadzieję, no płytę mamy jedną z lepszych płyt w Polsce.
Wywiad z udziałowcem chorzowskiego ruchu, panem Zdzisławem Bikiem. Rozmawiamy akurat w trakcie meczu ruchu z Rekordem Bielsko-Biała przy prowadzeniu niebieskich 2-0. Ruch zmierza śmiało, krok po kroku w kierunku bram z napisem Druga Liga. Panie Zdzisławie, niech pan tak pokrótce opowie, jak zaczęła się pana przygoda z chorzowskim ruchem.
No, witam przede wszystkim wszystkich słuchających. Natomiast, żeby tu opowiedzieć tą historię, to niestety by brakło tej połówki tego meczu. Natomiast może zawsze wyznawałem taką zasadę, że nie oglądajmy się za siebie, a patrzmy, co jest przed nami. Także najważniejsze to, że no, zmierzamy w kierunku tej drugiej ligi, ale niemniej jednak droga jeszcze jest daleka. No, przed nami jeszcze 9 spotkań. No, trzeba wygrać większość z nich. Także jeszcze dużo, dużo pracy do tego, aby właśnie osiągnąć ten cel drugiej ligi. Ale jestem pełen optymizmu, że teraz już czeka nas tylko droga w górę, żadne w dół.
Perspektywa awansu do drugiej ligi to również wyzwania stawiane przez piłkarską centralę, tudzież inne, bo pamiętamy czasy, kiedy PZPN karał za byle co chorzowski klub, kiedy to nie było wylewki na stadionie.
No,
Pamiętamy te czasy, że klub też był niewypłacalny w stosunku do zawodników. Dzisiaj chyba takiego czegoś nie ma.
to już jest za nami, to już jest historia, także mam nadzieję, no płytę mamy jedną z lepszych płyt w Polsce, natomiast no, trybuny oczywiście dużo dają do życzenia, najstarsze, jak wszyscy dobrze wiedzą, ale też mam nadzieję, że obudzą się tu inwestorzy przy dobrych wynikach, że będzie możliwość wreszcie wybudowania tego stadionu. No, mamy ładną akcję akurat teraz. Ale mam też nadzieję, że właśnie to, co najgorsze, tak jak powiedziałem, jest za nami, a tylko przed nami, miejmy nadzieję, jestem optymistą, same dobre dni.
Ale druga liga to też wyższy poziom
Ale myślę, że to jest taki,
prezentowany przez zespół i czy tym zespołem da się tą drugą ligę przeskoczyć, bo kibicom dalszej perspektywy marzy się powrót poprzez drugą ligę pierwszą do Ekstraklasy, tam gdzie jest miejsce ruchu.
no, bez wątpienia taki jest nasz cel, aby znowuż w perspektywie no, 3 lat zagościć w Ekstraklasie. Także ta druga liga to ma być tylko naszym przystankiem na jeden sezon. Natomiast no, o poziomie tu nie chciałbym się wypowiadać, ponieważ to jest rola trenerów, rola dyrektorów sportowych, także oni są tu większymi specjalistami. Ja jestem tylko od organizacji.
Czy zatem trener Bereta już przedstawił akcjonariuszom listę życzeń, wzmocnień personalnych?
To znaczy cały czas oczywiście są analizowane, to nie są oczekiwane tam jakieś informacje na koniec sezonu, tylko te nasze mecze w trzeciej lidze też służą do tego, czy mecze pucharowe, aby obserwować innych zawodników. I pewne koncepcje oczywiście są, ale na te analizy to przyjdzie czas. Teraz najważniejsze wygrywać mecz za meczem i znaleźć się w tej drugiej lidze, bo to jeszcze nie jest pewne.
Czapki z głów przed akcjonariuszami, ludźmi decydującymi o wzmocnieniach ruchu w kontekście pozyskania zimą napastnika Michała Biskupa, który praktycznie przez 4 lata był bez klubu, a tutaj okazał się takim atutem, asem w rękawie trenera Łukasza Berety i praktycznie można powiedzieć z dnia na dzień stał się idolem kibiców ruchu i konkurentem dla Mariusza Idzika, który być może w ruchu już nie zagra.
No tutaj no, pan Idzik ma do końca sezonu kontrakt tylko, także tutaj rozmowy trwają, no ponieważ jest zawodnikiem na pewno o kompetencjach, umiejętnościach nie tylko na drugą ligę, ale i na wyższe ligi, także na pewno zainteresowanie nim jest innych klubów. A co do pana Biskupa, no ja cieszę się, że mamy z nim kontrakt do czerwca 22 roku, także cały jeszcze rok później możemy się spotykać w drugiej lidze i może i jeszcze dalej. Także myślę, że no to są trafne wybory pana trenera Berety, podobnie jak i sprowadzenie pana Januszki czy pana Fosmańczyka. Także to zasługa trenera, także jemu należy oddać hołd.
A i poukładania tych niebieskich klocków.
To najważniejsze.
Ja jeszcze zapytam o coś takiego, bo właśnie ten temat tego stadionu. Tutaj pojawiła się taka sugestia, nawet lansowana w pewnym momencie też przeze mnie, bo swego czasu kibice Unionu Berlin w liczbie 2000 kibiców wspomogli budowę stadionu Unionu w czasach, kiedy ten klub występował poza Bundesligą. Ocierał się nawet o spadek z tej drugiej Bundesligi. No i te 2000 kibiców pomogło przy przebudowie stadionu. Czy taki Czy takie coś byłoby możliwe tutaj na Cichej?
Ja myślę, że jak życie pokazało ostatniego sezonu, że tylko taka współpraca z kibicami i z dużym zespołem ludzi, to widzimy, że sukces nie buduje jednostka, tylko sukces buduje zespół. Także to jak najbardziej popieram, jest to pożądane. Będziemy występowali z inicjatywami, będziemy prosili o uwagę właśnie kibiców, przedstawiali swoje propozycje, bo też chcielibyśmy się włączyć jako akcjonariusze właśnie do tego działania na rzecz budowy stadionu. Także to popieram.
Ja panu, panie Zdzisławie,
Również dziękuję pięknie.
dziękuję za udzielony wywiad, poświęcony czas i tak na zakończenie, czego by pan chciał życzyć kibicom chorzowskiego Ruchu, no zwłaszcza już w kontekście rychłego powrotu w ilości 25% na trybuny stadionu przy ulicy Cichej, aczkolwiek ta decyzja jeszcze nie jest tak przyklepana.
Ja chciałbym, żeby to było 100% powrotu, nie 25%, bo kibice tu się bardzo dobrze włączają w funkcjonowanie tego klubu i no 25% to dla nikogo nie będzie żadną satysfakcją, bo część będzie mogła być, a tym bardziej następna część będzie pokrzywdzona, także ja raczej twierdzę, że albo wszyscy, albo <laughs> nikt. Więc tu byłbym za tym. A życzę no przede wszystkim spełnienia tych marzeń, których każdy kibic nosi w sercu dla ruchu, żebyśmy jak najszybciej przebrnęli tą trzecią ligę, drugą, pierwszą i znaleźli się w Ekstraklasie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Również. <laughs>